Witajcie w Holokronie, a dziś poznamy archiwa Jedi, czyli skarbnicę niezgłębionej wiedzy kolekcjonowanej i zbieranej przez setki lat. Archiwa znajdują się w świątyni Jedi na Coruscant, a najdalsze zapiski, które tam odnajdziemy, sięgają nawet kilka tysięcy lat wstecz. Zbiór podlegał bezpośrednio pod tak zwaną Radę Pierwszej Wiedzy, która nadzorowała i porządkowała liczne wpisy, dzienniki czy artefakty. Praktycznie każdy Jedi miał nieograniczony dostęp do zasobów archiwum, jednak istniały zbiory wiedzy dostępne jedynie za pozwoleniem mistrzów czy też aktualnego opiekuna archiwum. Jak się można domyślać, zbiory te dotyczyły głównie ciemnej strony mocy czy też historii lordów Sith. Każdy chętny wiedzy mógł kopiować i spisywać informacje zawarte w zbiorach, jednak trwałe usuwanie danych było absolutnie zabronione. Po zniszczeniu Ossusa na trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć lat przed bitwą o Yavin przepadła ogromna część Wielkiej Biblioteki Jedi. Resztki wiedzy zostały zabrane przez ocalałych Jedi, głównie przez mistrza Odan Ura, który uratował pokaźną kolekcję zasobów. Tak zwanych czterech mistrzów zbudowało następnie świątynię na Coruscant i otworzyło w niej nowe archiwa. Po jednej z czystek Jedi wykonanej przez Darth Siona oraz po pokonaniu Darth Nihilusa, zakon Jedi zaczął się odradzać i zbierać coraz więcej informacji. Proces ten trwał przez kilka stuleci, a archiwa wciąż się rozrastały. Jednak do czasu. Inwazja Imperium Sith, którzy przybyli z nieznanych regionów, sprawiła, że świątynia jak i archiwa popadły w ruinę. Latami zbierano fundusze na odbudowę, jednak w tym samym czasie Jedi przenieśli się na swój dawny świat, czyli na planetę Tython. Pozostali Jedi z Wysokiej Rady poinstruowali archiwistę Gnosta Durala, by rozpoczął odbudowę świątyni i jej archiwum. Mimo odbudowy pierwszego, głównego pomieszczenia archiwum, dopiero na dwa tysiące pięćset lat przed bitwą o Yavin zbudowano to, co mogliśmy ujrzeć w filmach czy przeczytać w książkach. Nowoczesne, podzielone na kilka hal archiwum zaczęło być największym zbiorem wiedzy w galaktyce. Archiwum pozostawało niezmienione aż do Wielkiej Czystki Jedi na dziewiętnaście lat przed bitwą o Yavin. Po tych wydarzeniach główny pokój archiwum został zamieniony na Muzeum Świątyni, które zawierało wszystkie opisy i szczegóły zmieniającej się na przestrzeni wieków świątyni. Rada Pierwszej Wiedzy powzięła ambitny plan. Wysłała dziesiątki mistrzów oraz rycerzy Jedi w różne strony galaktyki w celu znalezienia każdego możliwego śladu Sith, z naciskiem na artefakty takie jak holokrony czy starożytne pergaminy. Ogromna liczba zbiorów została następnie zapieczętowana w sercu świątyni i ukryta przed innymi, by ograniczyć wiedzę i ogólnie historię o Sithach w całej galaktyce. Mimo zakazu usuwania trwałych informacji z bazy danych, Darth Sidious wraz z hrabią Dooku zdołali usunąć kilka zapisków z archiwum. Informacje te skutecznie odcięły Jedi od wiedzy, która była kluczowa, by plan Darth Sidiousa doszedł do skutku. Wykryli również sekretne ścieżki nadprzestrzenne, które przydały się w nadchodzącym konflikcie.
Gdy mistrz Yoda zainteresował się problemem zniknięcia systemu kamino, odkrył, że zostały usunięte także informacje o trzydziestu siedmiu innych światach, między innymi o Dagobah czy Dromund Kaas. Podczas wojen klonów dostęp do archiwum był wyjątkowo trudny i ściśle kontrolowany. Każdy korzystający był pod ciągłą obserwacją. Jednak nawet tak wysoki poziom bezpieczeństwa nie uchronił archiwum przed atakami, między innymi ze strony mrocznego Jedi Terenoxa, którego celem były holokrony. Po jego śmierci z rąk Anakina Rada odkryła, że zniknął przynajmniej jeden holokron. Niewiele lat później Jedi, który bronił zasobów wiedzy swojego zakonu, powrócił do świątyni, by być przyczyną jej zagłady. Mimo licznej i dzielnej obrony, którą kierowała Jocasta Nu, archiwa zostały zdobyte, a Jedi w świątyni wymordowani. Reszta ocalonych, widząc, że nie powstrzymają Vadera, poczęli niszczyć archiwum przy pomocy mieczy oraz mocy. Setki lat historii i informacji przepadło, jednak nie dostały się w ręce Sithów. Niemniej ogromne ilości zasobów archiwum zostały następnie przekazane Darth Sidiousowi, który rozpoczął jego katalogowanie za pomocą Armanda Isarda. W tym samym czasie przepadł wielki holokron Jedi, a niektóre zapiski w archiwum zostały zmienione tak, by służyły jako propaganda anty-Jedi. Sith miał także smykałkę do interesów. Ruiny świątyni można było zwiedzać za opłatą, a jedynie najbogatsi z bogatych mogli sobie pozwolić na wykupienie wstępu do samego archiwum. Niedługo później archiwum zostało ponownie zamknięte po tym, jak wpadł do niego sekretny uczeń Vadera, Starkiller, ale to już inna historia. Świątynia wraz z jej archiwami została opuszczona. Jej martwy szkielet, zimne, puste korytarze miały być świadectwem i dowodem na potęgę nowego imperatora. I tak też było przez wiele lat. Aż do Nowej Republiki budynek stał opustoszały. Odwiedził go później syn tego, który był odpowiedzialny za upadek instytucji. Luke Skywalker w ciszy przemierzał ruiny świątyni. Raz jeszcze podjęto próbę wznowienia archiwum, tym razem przy pomocy historyka Jedi. Zaczęto od usuwania kłamstw, które wprowadził Sidious, a następnie zabezpieczono resztę informacji. Wiele lat później, podczas inwazji Yuuzhan Vong, planeta wraz ze świątynią i archiwum przepadły raz jeszcze. Jednak tym razem, dzięki wspomnianemu historykowi, wykonano kopię całej bazy danych. W końcu ktoś pomyślał, żeby zrobić backup. Po wojnie z Yuuzhan Vong rozpoczęto wielką odbudowę całego kompleksu wraz z archiwum, które odzyskało dawną świetność. Choć w archiwum doszło jeszcze do kilku ciekawych wydarzeń, skarbnica wiedzy póki co dalej służy tym, którzy chcą zgłębić jej sekrety. A jeżeli wy chcecie poznać jeszcze dokładniej cały kompleks archiwum, zajrzyjcie do linków w opisie. Ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i niech moc będzie z wami.